Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym webinarium. Ja nazywam się Michał Stajniak i mam przyjemność prowadzeniem dzisiaj z Państwem tego szkolenia. Jeżeli chodzi o rynki, no to widać było, widać było dosyć sporo, widać było dosyć sporo wzrostów wczorajszego dnia. No, przede wszystkim na Wall Street zakończyliśmy dzień pozytywnie. Nasdaq nowe historyczne szczyty, S and P znalazł się najwyżej od lutego. Również bardzo pozytywna sesja w Europie, wzrosty w większości przypadków powyżej dwóch procent. Tak naprawdę no, pozytywne rozpoczęcie tygodnia, może troszkę też dobre informacje związane z koronawirusem ze Stanów Zjednoczonych, choć te dane mm, oczywiście związane z mniejszą ilością przypadków, na przykład na Florydzie, gdzie jest jedno z głównych ognisk tego koronawirusa w Stanach Zjednoczonych, było związane z tym, że mieliśmy zamkniętych sporo tych centrów badania, więc prawdopodobnie kiedy huragan już ustąpi, będziemy mieli no, kolejne przyrosty i co więcej, być może um, okaże się, że ten huragan doprowadzi do takich zniszczeń, że no, będziemy mieli, będziemy mieli jeszcze więcej, jeszcze więcej tych przypadków zachorowania, choć no, na to trzeba oczywiście, na to trzeba oczywiście poczekać. Bardzo wyraźne wzrosty wczoraj, jeżeli chodzi o gaz ziemny, co jest związane z pogodą w Stanach Zjednoczonych. Z jednej strony, pomimo tego, że mamy ten huragan, który uderza w te Stany wschodnie, gdzie popyt teoretycznie na energię może spaść. Z drugiej strony całe Stany Zjednoczone, całe Stany Zjednoczone dotyka fala upałów, co powoduje znaczny wzrost zapotrzebowania na energię i wobec tego mamy wzrost zapotrzebowania na gaz, co powoduje, no, można powiedzieć, monstrualne wzrosty. Choć cena tego gazu pozostaje dosyć nisko. Być może sobie zobaczymy na, na cenę tego surowca, jeżeli starczy nam na to czasu. I jeżeli chodzi o takie działania banków centralnych, to mamy utrzymanie stóp procentowych przez R B A i kontynuację skupu aktywów wobec chęci tutaj kontrolowania krzywej rentowności. Natomiast no, jakby tutaj zmienność na dolarze australijskim pozostaje względnie mała.
Dzisiaj kalendarz, można powiedzieć, taki bardzo mocno ograniczony, podobnie jak wczoraj, chociaż wczoraj mieliśmy oczywiście I S M-y, które bardzo pozytywnie zaskoczyły rynki. Dzisiaj inflacja P P I ze strefy euro, indeks I S M z Nowego Jorku, zamówienia z fabryk ze Stanów Zjednoczonych i wieczorem po sesji na Wall Street raport A P I dotyczący zapasów ropy. Rynki, które sobie dzisiaj omówimy, będzie to euro, dolar, A U D, U S D, S and P pięćset, złoto oraz kawa. I przechodzimy sobie, przechodzimy sobie do platformy. Zaczynamy sobie od, zaczynamy sobie od kalendarza. No jak widać, ten kalendarz nie jest zbytnio rozbudowany, e, prawda, nie mamy tutaj ważniejszych danych. Widać inflacja z Turcji, z takich mniej ważnych rzeczy, również inflacja producencka z Węgier. Natomiast no, tutaj zdecydowanie ciekawiej może być w przypadku inflacji P P I ze strefy euro, natomiast no jakby tutaj w tym momencie ta inflacja i tak pozostaje tak przyduszona, że no w najbliższym czasie nie będziemy mieli jakichś, jakichś sygnałów odbicia, więc tutaj nie można spodziewać się jakiejkolwiek ewentualnej zmiany komunikacji ze strony banku centralnego. Jeżeli chodzi o późniejsze dane, no to mamy, mamy dosyć ważne dane ze Stanów Zjednoczonych w postaci zamówień z fabryk, więc to jest taki ważny wskaźnik, który pokazuje nam, czy mamy ożywienie w przemyśle, czy nie. Mamy również indeks P M I z Kanady, więc na to też warto zwrócić uwagę, czy będziemy mieli tutaj powrót powyżej pięćdziesięciu punktów i raport zapasów według A P I po sesji na Wall Street. No i tutaj oczekiwania kolejnego spadku, ale jest to oczywiście zgodne z sezonowością. I teraz przechodzimy sobie do rynków. Zaczniemy sobie od euro-dolara. No i tutaj no, coś ciekawego nam się tutaj zaczyna tworzyć. Można powiedzieć, taki R G R nam się tutaj buduje w tym momencie prawe ramię. Jeżeli tutaj nie będziemy mieli jakiegoś bardzo mocnego wzrostu gdzieś w okolice powiedzmy poziomu jeden osiemnaście czterdzieści, no to całkiem ładnie ta formacja będzie nam wyglądać tutaj z linią szyi w okolicach poziomu jeden siedemnaście. Natomiast no, euro-dolar i tak pozostaje bardzo mocny. Euro jest jedną z mocniejszych walut dzisiejszego dnia. Widać tutaj strefa popytowa właśnie o te okolice poziomu jeden siedemnaście do jeden siedemnaście pięćdziesiąt jest bardzo, bardzo silna.
No i na wykresie tygodniowym widać, że no jest, jest siła, choć no oporem właśnie pozostaje ten poziom jeden osiemnaście czterdzieści dwa, więc tutaj jeżeli nie dojdzie do wzrostu właśnie w te okolice, no to jak najbardziej, jak najbardziej można oczekiwać, że będzie jakaś, przynajmniej jeszcze jedno przetestowanie tej linii szyi. Natomiast moim zdaniem nie będzie tutaj wykonania tej formacji, która no zasięg można powiedzieć ma dosyć spory, bo mniej więcej tutaj widać dwieście dwadzieścia pipsów, więc jeżeli mielibyśmy oczekiwać takiego wybicia, no to widać, że celem byłyby dosyć niskie poziomy w okolicach poziomu jeden piętnaście. Natomiast moim zdaniem ewentualnie jeżeli tutaj dojdzie do wyrysowania prawego ramienia, może dojść do przetestowania jeszcze jednego, jeszcze raz tej linii szyi, natomiast będzie to tylko i wyłącznie taka konsolidacja i celem kolejny raz będzie przebicie tego zniesienia sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych na wykresie tygodniowym i kontynuacja tego wzrostu. Jak widać, no nawet jeżeli mielibyśmy tutaj cofnięcie w okolice jeden szesnaście czterdzieści do zniesienia pięćdziesiąt procent, wciąż znajdowalibyśmy się w tym bardzo silnym trendzie wzrostowym. Lecimy sobie dalej. A U D U S D, jak widać, no tutaj ta zmienność nie jest zbyt duża w ostatnim czasie. Tutaj próba spadków, natomiast już wczoraj mieliśmy taki sygnał popytowy. Tutaj widać, że okolice poziomu siedemdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, dosyć ważne wsparcie, co więcej nieco powyżej tego lokalnego szczytu z końca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Co więcej, mamy tutaj również taki kanał wzrostowy, który powoduje, że teoretycznie ewentualne spadki powinny być ograniczone, choć wskaźnik sezonowości pokazuje nam na ewentualne spadki. Ja tutaj w dużej mierze patrzyłbym też na to, co dzieje się z rynkiem miedzi i tutaj okazuje się, że ten rynek miedzi znajduje się w takiej konsolidacji, nie może przebić tych okolic sześciu tysięcy pięciuset dolarów za jedną tonę, więc jeżeli mielibyśmy tutaj jakieś mocniejsze cofnięcie z tego poziomu sześć tysięcy czterysta do okolic sześć tysięcy dwieście, być może sześć tysięcy sto, jest duża szansa na to, że cofnięcie na parze A U D U S D będzie miało miejsce, a przynajmniej cofnięcie na parze A U D N Z D. Tutaj bardzo wysokie poziomy, natomiast ta para jest dosyć zmienna w ostatnim czasie, więc myślę, że w przypadku cofnięcia rynku miedzi byłyby szanse do cofnięcia na tej parze, nawet tutaj w okolice poziomu jeden zero sześć cztery, a być może nawet poniżej poziomu jeden zero sześć. Teraz przechodzimy sobie do S and P pięćset, no i tutaj oczywiście kontynuacja wzrostów. W tym momencie testowanie okolic poziomu, testowanie okolic poziomu trzech tysięcy trzystu punktów. Jak widać, bardzo wyraźne wsparcie ze średnich ruchomych. Tutaj nie ma za bardzo takich negatywnych sygnałów, więc prawdopodobnie ten poziom uda się osiągnąć. Jakaś podaż przy tym okrągłym poziomie może nam się przytrafić, natomiast no jakby nie ma też takich negatywnych sygnałów. Tutaj nie widać, że mamy lukę spadkową, więc prawdopodobnie właśnie tutaj trzy tysiące trzysta siedem punktów dojdzie do sygnału podażowego, natomiast później oczekuję niewielkiej, niewielkiego cofnięcia i przetestowania górnego ograniczenia tej luki w okolicach trzech tysięcy trzystu trzydziestu trzech punktów. I przechodzimy sobie do rynku surowców. Tutaj jeżeli chodzi o rynek surowców, to e, mamy, mm, jeżeli chodzi o złoto, to taką konsolidację w okolicach właśnie tysiąca dziewięciuset osiemdziesięciu siedemdziesięciu punktów. Widać, że na razie nie ma takich, takiej siły wzrostowej. Co ciekawe, no wskaźnik, wskaźnik pozycjonowania no nie pokazuje jakiegoś mocnego wykupienia złota. Co więcej, nawet spekulanci nieco obniżyli netto swoje pozycje na złocie, więc tutaj po takiej konsolidacji prawdopodobnie dojdzie jeszcze do kolejnej fali wzrostowej i przebicia dwóch tysięcy dolarów. No w dużej mierze oczywiście będzie to zależało od złota i od T-note'ów. Tutaj T-note'y oczywiście kontynuują wzrosty, natomiast no euro-dolar taka konsolidacja w ostatnim czasie. Tak jak już mówiłem, gaz ziemny, no uda nam się zobaczyć, jak widać, testowanie tych lokalnych szczytów z maja, więc widać przede wszystkim, że mamy wybicie z tej konsolidacji, tutaj górne ograniczenie tej konsolidacji właśnie w okolicach dwóch dolarów za milion brytyjskich jednostek grzewczych. Tutaj bardzo ważny opór również w postaci tego lokalnego dołka z dwa tysiące dziewiętnastego roku, zniesienie trzydzieści osiem i dwie dziesiąte, więc w tym momencie ten poziom może stanowić wsparcie dla gazu, więc jeżeli będzie tutaj kontynuacja tych fal upałów w Stanach Zjednoczonych, duża szansa na przebicie dwóch i dwóch dziesiątych na gazie ziemnym. No widać, dosyć zmienny jest w tym momencie ten rynek, natomiast przyspieszenie prawdopodobnie nastąpi w momencie otwarcia sesji amerykańskiej. I przechodzimy sobie do kawy.
Kawa tutaj też dosyć mocno rozgrzany rynek. Mamy lekkie cofnięcie w ostatnim czasie. No tutaj też warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się z U S D B R L-em. No widać, że ten rajd na B R L-u się zakończył. Tutaj coś negatywnego na B R L-u się rozpoczęło, więc warto oczywiście na to zwracać uwagę. Jeżeli B R L się dzisiaj nie podniesie, możliwa kontynuacja tego cofnięcia na rynku kawy. Tutaj jeżeli mielibyśmy szukać jakiegoś wsparcia, to okolice stu dwunastu centów za jednego funta. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za udział w dzisiejszym szkoleniu i oczywiście zapraszam jutro na godzinę ósmą trzydzieści. Dziękuję jeszcze raz oraz do usłyszenia.